Polska jest najważniejsza, już w połowie czerwca zaproponowała rozwiązanie oparte na zasadzie ustanowienia stałego kursu franka. Ten stały kurs franka musiałby być wynegocjowany między bankami a rządem, premierem, ministrem finansów. Tak, aby przez najbliższe dać, lata dać oddech polskiej rodzinie, tak aby ona spłacała po, po stałej, po, w stałej kwocie swoje kredyty. Natomiast ta niespłacona część by przechodziła na spłaty po dwa tysiące piętnastym roku albo w części dokładana do kolejnych rat, albo też w całości dzielona na, na kolejne raty miesięczne po upływie okresu ubezpieczenia, czy okresu kredytu, spłacania kredytu. Czyli jeżeli mamy trzydziestoletni okres kredytu, to po trzydziestym roku by był trzydziesty pierwszy, trzydziesty drugi i trzydziesty trzeci, czy kolejne potrzebne, tak aby dopłacić. Dałoby to polskiej rodzinie oddech na sprzedanie na przykład tych nieruchomości, które, którymi dysponuje, ale żeby nie sprzedawać tego nagle i ze stratą, albo też dałoby to możliwość polskiej rodzinie podjęcia różnych decyzji odnośnie zatrudnienia, zarobków, innego, innej pracy, tak aby można było swoimi zarobkami na bieżąco obsługiwać kredyt. My apelujemy do tego, żeby w gronie politycznym usiąść i porozmawiać na ten temat z premierem, zastanowić się, jakim, jaką przyjąć taktykę w rozmowach z bankami. Przy, przywołujemy tutaj model węgierski, gdzie udało się z bankami wynegocjować system. Oczywiście wymaga to również gwarancji Skarbu Państwa na wypadek, gdyby ktoś nie spłacił tych kredytów w dalszych latach, ale to nie są koszty w kategoriach, że trzeba dzisiaj już położyć pieniądze na stole. Banki swoją, swoje pieniądze zarabiają miesiąc w miesiąc i naprawdę na tym nie byłyby stratne, byłby tylko odłożony, e, odłożony w czasie, e, odłożona w czasie spłata części tych kredytów.